Witam serdecznie. Kobiet nie widać, to życzeń nie będziemy składać, chyba że któraś się schowała za filarem. Sieju, sam tam jesteś? No to dobrze. Trzeci występ przed nami i to jest pierwszy występ, jeśli chodzi o mecz wyjazdowy i do tej pory graliśmy dwa mecze i dla nas jest to w tym roku pewna nowość. Wiemy, jak w tym sezonie idzie nam na wyjazdach bardzo, bardzo słabo. Jesteśmy jedną z najgorszych drużyn, jeśli chodzi o mecze wyjazdowe. No i nowy rok, nowe nadzieje. Jedziemy po to, żeby poprawić to zdecydowanie. Najlepiej by było wygrać, bo z takim nastawieniem na pewno będziemy chcieli wyjść na boisko i wszystko będziemy musieli robić, żeby zagrać jak najlepiej, skutecznie i cieszyć się z trzech punktów. A co nam życie przyniesie, to zobaczymy. Jeśli chodzi o personalia w naszej drużynie, to trzeba być z tego zadowolonym, bo tylko dwóch zawodników, co prawda dwóch bardzo doświadczonych, jak Sobolewski, jak Wukowicz, nie są brani pod uwagę do tego najbliższego meczu. Pozostali są zdrowi, w dobrych nastrojach i oby też tak było w poniedziałek późnym wieczorem, kiedy już będziemy po meczu. Myślę, że będą zmiany, chociaż przed nami są jeszcze trzy sesje treningowe i dużo się może zdarzyć, ale jeśli bym miał dzisiaj wybierać, to na pewno te zmiany by były, a jak będzie w niedzielę, kiedy będziemy wyjeżdżać do Gdańska, no to też zobaczymy. Na pewno dobrze to wygląda na treningach i trzeba to wszystko przełożyć na mecze ligowe i czy wyjdzie Janota, czy wyjdzie inny zawodnik, no to i tak musi dać jak najwięcej drużynie, żebyśmy my jak najwięcej z tego skorzystali. No na pewno Janocie troszeczkę zaszkodziła ta absencja, czy ta zmiana, którą tu dokonaliśmy, bo się słabiej poczuł, ale mam nadzieję, że już wszystko będzie dobrze i jest brany pod uwagę, ale czy wyjdzie w pierwszym, to jeszcze zobaczymy.
Trener pyta, panie trenerze, Hubert Siejewicz, bo to tak ostatnio pan narzekał na tych sędziów z Lechią, to dla pana jaki sędzia?
Myślę, że bardzo, bardzo dobry sędzia, tak jak tych dwóch sędziów, którzy sędziowali w tym roku, bo to jeden z najlepszych sędziów, który też nie robi szachów z piłki nożnej, tylko lubi też twardą grę, ale fair play i z tego się trzeba cieszyć, a jak będzie, to zobaczymy, bo dwa ostatnie nasze pojedynki z Lechią, to za dużo było tych kontrowersji, to takich kontrowersji, które powinny Zakończyć się jedenastką, a wiadomo, że z jedenastki łatwiej bramkę zdobyć jak z rzutu wolnego i te szanse były nam zabrane i mam nadzieję, że do trzech razy sztuka i w trzecim spotkaniu z Lechią nie będzie takich zastrzeżeń czy takich wątpliwości.
A uważa pan, panie trenerze, że Lechia bez Traore to jest słabszy zespół, łatwiejszy do pokonania?
Teoretycznie tak, ale na pewno oni też się do tego przyzwyczajają, bo teraz będą grać trzeci mecz tak naprawdę bez niego i z każdym meczem są mocniejsi. To było widać też już w drugim występie z Pogonią, gdzie praktycznie mieli cały mecz pod kontrolą, ale zabrakło im jeszcze jednej minuty czy dwóch minut i stracili 2 punkty i na pewno teraz będą chcieli wyciągnąć wnioski i swoją grę polepszają z treningu na trening, z meczu na mecz i na pewno łatwego zadania nie będziemy mieli.
Powiem tak, no, Lechia jest na pewno ciężkim przeciwnikiem. Mimo to, że stracili, uważam, że najlepszego zawodnika w swoich szeregach, to i tak moim zdaniem, jeżeli zagramy agresywnie, będziemy harować na boisku i pomagać sobie nawzajem, to jesteśmy w stanie przywieźć do Kielc dobry wynik. Mój cel indywidualny to jest oczywiście wywalczenie sobie miejsca w podstawowym składzie, ale nadrzędny cel to jest dobro drużyny i jeżeli trener uważa, że pomogę drużynie najlepiej w tym, jeżeli będę wchodził z ławki i przy tym będziemy robili punkty, to nie mam nic przeciwko.
Też ten nasz mecz wyjazdowy to jest nie wiadomo, na pewno jedziemy tam zaprezentować się jak najlepiej, ale czy tam zadecyduje jedna bramka? Może tak być, że będzie jedna bramka i strzelec jej wygra mecz. Też mecze wyjazdowe jakby trochę różnią się od tych, które gramy u siebie, bo choć nie zawsze, bo u siebie staramy się narzucić jakby własny styl przeciwnikowi, a czasami na wyjazdach jest tak, że to my jesteśmy cofnięci i gramy z kontry, także tutaj jakby cały zespół musi pracować i w defensywie, i w ofensywie, żeby osiągnąć tam dobry rezultat, bo jakby jednostkami nic tam nie zrobimy i jak będziemy skoncentrowani tak do 80 minuty w meczu ze Śląskiem, to jestem pewny, że nie stracimy tam bramki.
Jak tam, Piotrek, poglądałeś powtórki przy tej bramce dla Śląska, to uważasz, że mogłeś zrobić coś lepiej, żeby powstrzymać Ćwielonga, nie wiem, chwilę wcześniej, czy w jakiś inny sposób?
Znaczy zrobiłem niepotrzebny krok w prawo i tego kroka mi później zabrakło, bo naprawdę tam kilkunastu centymetrów zabrakło, żebym zablokował ten strzał i to jakby było wynikiem właśnie tego pójścia w prawo i później mi trochę zabrakło i niestety bramka na 1-1 i nie udało nam się utrzymać prowadzenia.